Президента России. Это был очень важный тест для всех нас, для всего нашего народа. Мы показали, что нам
Kiedy wszyscy z przerażeniem obserwujemy nagrania niszczonego Kijowa, Mariupolu czy Charkowa, rodzi się jedno podstawowe pytanie. Dlaczego do tego doszło? Dlaczego Rosja świadomie zdecydowała się na miażdżące sankcje ekonomiczne, izolację na arenie międzynarodowej i wizerunek tego najgorszego państwa? Dlaczego mimo ponoszenia tak ogromnych strat przez ten konflikt nie chcą po prostu odpuścić? I ostatnie pytanie. Dlaczego spotyka to właśnie Ukrainę? Żeby próbować zrozumieć ostatnie wydarzenia, musimy zastanowić się nad rosyjskim podejściem do geopolityki, do tego, jak Rosja widzi swoje miejsce w świecie. Rosja jest państwem, które postrzega się jako naturalne centrum dla prawosławnego świata, dla świata rosyjskojęzycznego, dla tej części świata, która posługuje się cyrylicą. Po rozpadzie ZSRR Rosja dalej próbowała chronić rosyjskich obywateli, czy też osoby, które za takich uważała, mimo tego, że państwa, w których te osoby teraz mieszkały, teoretycznie stały się niepodległe. W 1991 roku powołano Wspólnotę Niepodległych Państw. Założycielami tego sojuszu była Rosja, Białoruś i Ukraina. Ta wspólnota na wielu poziomach miała zastępować ZSRR, jednak jej problemem stały się dążenia poszczególnych państw do coraz to większej autonomii. Różne grupy interesu, różne grupy wpływu miały swoje wizje tego, jak te obecnie niepodległe państwa mają wyglądać. Te aspiracje prowadziły do coraz większych wewnętrznych podziałów. I tak na przykład państwa takie jak Ukraina, Białoruś, Azerbejdżan, Mołdawia czy Gruzja dążyły do uzyskiwania coraz większej samodzielności, ograniczając się we współpracy z Rosją de facto do współpracy gospodarczej. Z perspektywy rosyjskich narracji na temat władzy jest to o tyle problematyczne, że Rosja potrzebuje silnego przywództwa, potrzebuje posłuchu. Zastanówcie się nad tym przez chwilę. Mówimy o gigantycznym państwie, które ma gigantyczne tereny, którego częścią mocarstwowej narracji jest właśnie to, że mamy nieskończone terytorium. Żeby zarządzać tak gigantycznym terytorium, potrzebujemy silnego ośrodka władzy, który będzie w stanie utrzymać te wszystkie tereny w ryzach. Aby dobrze wypełniać tę rolę, przydałoby się też, żeby rosyjskie przywództwo chciało integrować te byłe republiki radzieckie właśnie pod tym sztandarem Rosji. Wizja tego wielkiego rosyjskiego imperium jest bardzo mocno zakorzeniona w świadomości rosyjskiej władzy, ale też zwykłych Rosjan. Potencjalne niedostatki w innych sferach życia mogą być rekompensowane zwykłym Rosjanom właśnie za to poczucie mieszkania w wielkim imperium, które liczy się na arenie międzynarodowej. Tylko jak osiągnąć tą pozycję? Chociażby w swojej własnej głowie. Rosja jako państwo nie ma zbyt wiele do zaoferowania potencjalnym sojusznikom i partnerom. Wielkie mocarstwa na świecie oferują bogactwo, oferują rynki zbytu, oferują nowoczesne technologie, gigantyczne inwestycje i najprościej mówiąc pieniądze, które możesz przeznaczyć na rozwój. To całkiem atrakcyjna wizja dla wielu państw. Co ważne jednak, te mocarstwa często oczekują stabilizacji od państwa, które przyjmują czy któremu chcą pomóc. Wiecie, to właśnie stabilizacja zapewnia wam robienie dobrych interesów. Przez stabilizację można rozumieć ciągłość władzy, jasne prawo i brak konfliktów wewnętrznych. Spójrzmy chociażby na to, jak rygorystyczne kryteria muszą spełnić państwa, żeby dołączyć do Unii Europejskiej. Te kryteria nie są po nic, one mają zapewnić taką Unię w tym wypadku, że państwo, które dołącza, nie będzie robiło problemów. Problemy to w końcu po prostu zmniejszenie dochodów i zysków. Rosja nie może zaoferować swoim potencjalnym partnerom, chociażby tym postradzieckim, praktycznie niczego z tej gamy. To rynki tych mniejszych państw staną się rynkami zbytu dla niezbyt nowoczesnych i jakościowych rosyjskich towarów. Rosja odkupuje od tych państw surowce po niższych cenach niż te, które mogliby uzyskać, sprzedając je na przykład na zachód. I robi to tylko po to, żeby na tym zarobić i zabezpieczyć swoją pozycję państwa, które właśnie na surowcach stoi. A żeby to robić, potrzebuje często zasobów i infrastruktury właśnie tych państw, z którymi miałoby wejść w kooperację. Skoro zachodnie mocarstwa, ale tak samo Chiny, oczekują od ciebie stabilizacji, która wiąże się z pewną przewidywalnością, to Rosji zależy na tym, żebyś tego po prostu nie miał. Rosja nie tylko nie interweniuje w państwach, które często są w jakiś sposób zagrożone destabilizacją, mimo że ma do tego środki i mogłaby to zrobić, to dodatkowo często generuje te problemy dla tych państw i wspomaga pewne ruchy, które mogą je w jakimś stopniu destabilizować. Jeśli wrócimy pamięcią do konfliktu z Gruzją, którego bezpośrednie początki wydają się być bardzo podobne do tych, które mamy obecnie nieprzyjemność obserwować, zauważymy, że celowe działania, które miały w jakimś stopniu destabilizować państwo, już raz w historii Rosji zakończyły się wojną. Bo właśnie, przejdźmy do Gruzji. Jeśli prześledzimy zdarzenia, które miały miejsce w 2008 roku, to pomimo wielu różnic, które możemy zaobserwować, jest też kilka elementów wspólnych. Wtedy Rosja wspierała separatystyczną Osetię Południową. W nocy z 7 na 8 sierpnia, kiedy już ilość incydentów się nasilała, czyli podobnie jak ostatnio, Gruzja, to jest różnicą, bo to faktycznie Gruzja wkroczyła na tereny Osetii. Rosjanie zareagowali bardzo szybko, bo przypadkowo mieli dookoła wojska, które były gotowe do wjazdu w każdej chwili. Wiecie, takie przypadki zdarzają się bardzo często, szczególnie kiedy mówimy o Rosji i jakichś krajach, które z nią sąsiadują. Rosyjskie wojska szybko odparły Gruzinów z terenów Osetii i zaczęły iść dalej. Jednak po kilku dniach Rosja była zmuszona do zaprzestania swojej ofensywy i podpisania pokoju z Gruzją. Prawdopodobną przyczyną było złe wyposażenie rosyjskiej armii, które zapuszczając się coraz głębiej na gruzińskie tereny natrafiało na coraz silniejszy opór i ciężkie do zdobycia strategicznie pozycje. Wtedy braki technologiczne całkiem mocno ośmieszyły rosyjską armię i z jednej strony oczywiście uzyskali co chcieli w kwestii tych separatystycznych republik, ale z drugiej nie zyskali tak naprawdę niczego więcej. Nie zatrzymali procesu przesuwania się Gruzji na zachód, tak naprawdę tylko wzmocnili antyrosyjskie nastroje w Gruzji, więc o ile można byłoby uznać całe te wydarzenia za umiarkowany sukces Rosji, o tyle pokazało to też jej słabość, a dodatkowo utwierdziło na Zachodzie przekonanie o jej nieobliczalności. I w tym momencie filmu powinniście już zorientować się, że Rosja jako państwo nie do końca szanuje koncepty, które dla nas, obywateli Zachodu, wydają się być w miarę oczywiste. Koncept samostanowienia państw, tego, że one mają własną drogę, że mogą wybierać same, do jakiego bloku chcą należeć, z kim chcą współpracować, to nie jest coś, co Rosję przekonuje. Jeśli jesteś państwem, takim jak Ukraina, i nie wypełniasz woli Rosji, nie chcesz, żeby Rosja była twoim starszym bratem, który za wszystko odpowiada, to prawdopodobnie jesteś sterowany przez zachodnie pionki, bo Zachód tylko czeka, żeby rozszerzyć swoją strefę wpływu na kolejne państwo, żeby ostatecznie zniszczyć Rosję. Fakt tego, że w Ukrainie znaczna część społeczeństwa mieszkająca głównie na zachodzie ma bardzo mocno prozachodnie poglądy, w nie ma dla Rosji zbytniego znaczenia. Rosyjska strefa wpływów nie może po prostu kurczyć się ze względu na tak absurdalne przesłanki. Do tego poruszana wcześniej kwestia ochrony rosyjskich obywateli, czy też osób o tej nieokreślonej duchowej wspólnocie z Rosją jest dla Rosji wystarczającym uzasadnieniem, żeby wkroczyć do jakiegoś państwa. W 2014 roku to właśnie ta narracja przyczyniła się do przejęcia Krymu, chociaż tutaj sprawa też jest bardziej skomplikowana. Aby zrozumieć, jak wielkim aktem desperacji jest obecna wojna, a w 2014 było przejęcie Krymu, musimy cofnąć się do rozpadu ZSRR oraz relacji Rosji i Ukrainy po tym zdarzeniu. W momencie, kiedy Ukraina dosyć twardo walczy o swoje miejsce na arenie międzynarodowej, o swoją tożsamość, o to, żeby być niezależnym państwem, faktycznie na jej terenie znajdują się miejsca, które czują się bardziej rosyjskie niż ukraińskie. Krym był jednym z takich miejsc. Miejsce o tyle ważne, że to baza floty czarnomorskiej, która ma bardzo duże znaczenie strategiczne dla Rosji. Na samym początku parlament Rosji wspierał te separatystyczne dążenia Krymu. Wiedząc to, Ukraina już po ogłoszeniu swojej niepodległości była gotowa na daleko idące uznanie autonomii Krymu w zamian za to, żeby ten pozostał w granicach świeżo stworzonego państwa. W 1993 roku na Krymie odbyły się wybory na prezydenta. Dwóch kandydatów miało dwie skrajnie różne wizje tego, gdzie jest miejsce Krymu. Jeden z nich w ramach tej autonomicznej republiki chciał pozostać w granicach Ukrainy. Drugi z kolei opowiadał się za stworzeniem niezależnego państwa, które albo będzie bardzo mocno współpracować z Rosją, albo nawet wejdzie w skład Federacji Rosyjskiej. I to właśnie drugi z kandydatów, ten po stronie rosyjskiej, wygrał wybory. I kiedy chciał wprowadzić swoje postulaty, stało się coś, co z dzisiejszej perspektywy może wydawać się być nieoczekiwane. Rosja nie zgodziła się na to, nie chciała dopuścić do tego, aby Krym stał się niezależny i dołączył do niej. I może się to wydawać dziwne, ale wtedy wizja była prosta. Jeżeli oderwiemy kawałek Ukrainy od Ukrainy i przyjmiemy go do siebie, to nigdy nie zbudujemy z Ukrainą takich relacji, na jakich nam zależy. To państwo zrobi się bardzo antyrosyjskie, nie będziemy mogli go kontrolować, nie będziemy mieli tam wpływów, których oczekujemy, więc lepiej nie odrywajmy tego fragmentu. Przez brak wsparcia tych separatystycznych zapędów Krymu, Ukraina coraz bardziej przejmowała kontrolę nad tym regionem, coraz bardziej unifikowała go z resztą państwa i zakończyła w pewnym momencie historię tego niepodległego Krymu, włączając go jako normalną część ziem do swojego państwa. Późniejsze stosunki rosyjsko-ukraińskie w historii były bardzo różne, ale jednak było w nich widać tą rosyjsko-ukraińską przyjaźń. Problemy dla tej relacji zaczęły się na poważnie w 2004-2005 roku. Pomarańczowa rewolucja. Porażka wizerunkowa Rosji, której nie udało się tak naprawdę zdobyć urzędu, który chciała. Ewidentne pokazanie, że ukraiński kurs jest bardziej zachodni niż rosyjski. Dyskusje na temat wstąpienia do NATO, dyskusje na temat potencjalnego wstąpienia do Unii Europejskiej. Próba coraz większego odcinania się od Rosji. To wszystko, jak możemy się domyślić, budziło w Moskwie całkiem spory sprzeciw. I zdarzył się 2012 rok. Janukowycz, czyli prezydent Ukrainy, dostaje de facto dwie przeciwstawne oferty, których nie da się pogodzić. Propozycja Rosji, dalsze integrowanie się, budowanie wspólnie międzynarodowej struktury gospodarczej Trochę na wzór Unii Europejskiej lub druga propozycja. Propozycja od Unii Europejskiej. Podpisanie umowy stowarzyszeniowej, którą Unia Europejska zaproponowała Janukowyczowi. Ta propozycja zdecydowanie zbliżałaby Zachód i Ukrainę do siebie. Z drugiej strony odcinałaby Ukrainę od rosyjskich rynków, co byłoby gospodarczo średnio korzystne w tamtym momencie. Z drugiej jednak strony odrzucenie oferty Unii Europejskiej byłoby niczym innym jak obraniem kursu, prorosyjskiego. Janukowycz wybrał Rosję. I wybór ten prawdziwe konsekwencje pokazał w 2014 roku. Euromajdan, wystąpienie ukraińskich obywateli, którzy chcieli być Zachodem, ale także klasy politycznej czy prozachodnich oligarchów. No i wszyscy wiemy, jak to się skończyło, tak? Wygrała jednak wizja Zachodu. No i na to wszystko Rosja odrywa Krym od Ukrainy. I tu wróćmy do tego, co pokazaliśmy wam na samym początku. W 1993 Rosja mogła oderwać Krym od Ukrainy i nie zrobiła tego, licząc na dobre stosunki z nią. Myślała, że będzie w stanie kontrolować to państwo. Liczyła na to, że stworzy sobie po prostu drugą Białoruś. I ta zadra, która mogłaby istnieć w ukraińskim społeczeństwie, byłaby do tego przeszkodą. W 2014 roku, widząc ostateczny zryw i rozumiejąc, że prawdopodobnie nie jest już w stanie kontrolować Ukrainy i chyba nigdy nie będzie w stanie, naszym zdaniem w akcie desperacji twierdza, że musi uratować cokolwiek z tego, co ma. Na Krym jako ważne strategicznie miejsce i ważne dla Rosji miejsce, które ma dużo rosyjskich obywateli, czy też ludzi, których Rosja uważa za swoich obywateli, no i jest dokładnie takie miejsce. Od 2014 roku mamy już nic innego jak otwartą walkę Rosji z Ukrainą. Rosja niezdolna do wypełnienia swoich wcześniejszych celów, tak naprawdę traci jakąkolwiek wiarygodność dla Ukrainy, przestaje być ich partnerem w jakimkolwiek tego słowa rozumieniu, traci wpływy na państwa, na których tak bardzo im zależało i znowu musi uciekać się do korzystania z oderwanych separatystycznych republik jako swojego jedynego wpływu na cokolwiek. To jest taka skaza na tym poczuciu bycia mocarstwem. Jak Ukraina mogła wybrać kogoś innego niż my? Uznaje, że cały świat ją zdradził, bo przecież Zachód nigdy nie powinien ingerować w naszą strefę wpływu. To wszystko dzieje się według nich, przeciwko jakiejkolwiek dziejowej logice, moralności, czy jakimkolwiek innym słowem chcieliby tutaj rzucić. Aż w końcu nie wytrzymuje i brnie w najgorsze możliwe rozwiązanie, które, jak teraz widzimy, jest tragiczne. To wszystko, co Rosja budowała, ta mocarstwowość, ta mentalność, to podejście, doprowadzają do momentu, w którym stwierdza, że musi to zrobić, musi powiedzieć komuś wojnę. I oczywiście, to pewnie nie jest jedyny z czynników, ale uważamy, że jest on na tyle ważny, że musicie go poznać. I tylko tu, dla jasności. Czy to w jakimkolwiek stopniu usprawiedliwia rosyjską inwazję? Nie, w żadnym. W najmniejszym, absolutnie najmniejszym. Po prostu chcemy, żebyście mogli zauważyć tą rosyjską mentalność jako pewną przyczynę tego, co się dzieje. Bo wiecie, żeby pokonać jakiegoś wroga, to trzeba go zrozumieć. Bo Rosja niewątpliwie tym, co zrobiła, stała się wrogiem całego Zachodu. I no cóż, wychodzi na to, że według ich mentalności tak po prostu musiało być.